Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Maja i Włamywacz. Dzisiaj znowu Włamywacz będzie grał, ponieważ chce mieć swoje konto w Robloxie, więc musi się szkolić, tak? Tematycznie z racji, że jest poszukiwany przez policję, ponieważ płacił fałszywymi pieniędzmi w sklepie.
Niechcący.
Trwają poszukiwania zamaskowanego przestępcy, który zapłacił w osiedlowym sklepie pani Bożenki fałszywymi pieniędzmi, często używanymi przez dzieci do zabawy.
Widzisz? No.
Biedna pani Bożenka nie
No i takimi pieniędzmi płacił.
Dzisiaj zagrasz sobie w ucieczkę z więzienia w Robloxie.
A tam mnie jeszcze nie było.
No właśnie, więc jakby cię złapali, to tutaj masz taki mały trening, powiedzmy. Tak jak pójdzie ci tu, to załóżmy, że tak poszłoby ci naprawdę. Więc miej nadzieję, że cię nie znajdą, to po pierwsze, a po drugie, jak cię znajdą, to że pójdzie ci dobrze.
Ucieknę, aby znów spotkać się z Mają.
Mam taką nadzieję. Ale jeśli chcesz, żeby ci dobrze poszło, no to chyba musisz coś powiedzieć.
Na pewno pójdzie mi o wiele lepiej, jeśli wszyscy zostawicie teraz lajka i suba razem z dzwonkiem.
Żebyście wiedzieli, kiedy wlatują nowe odcinki.
Z Mają.
Z Mają. Nasze odcinki, powiedzmy.
Nasze.
Jest tryb łatwy lub tryb trudny, który wolisz?
Może zacznijmy od łatwego.
Dobrze, no to naciśnij zielony przycisk.
O, jaki ja mam piękny pokoik.
Tak, jesteśmy aktualnie w celi i musimy skakać tam do góry.
Właśnie widzę, że to jakieś są schodki. Byle nie wpaść do WC.
Dobra, i idziemy za strzałkami. Ty widzisz w ogóle te strzałki?
No powiedzmy, że coś widzę. O, tą białą bardzo dobrze widzę.
Jakieś...
Spadłem.
Ale chyba tutaj mieliśmy spaść. Tak mi się wydaje.
Aha.
Tutaj mamy jakieś rozwalone przejście.
O. Ktoś już tędy musiał przechodzić.
Ogólnie to wątpię, że zdążyłeś nadrobić moje odcinki, więc tak ci tylko powiem, że jak przekroczymy tutaj ten próg, to on nas zacznie gonić. No jak nas dogoni, no to wsadzi nas z powrotem do więzienia.
Mhm, to tego nie chcemy.
Tak, musimy chyba wbiec tam na górę.
Też tak myślę.
Jemu w ogóle gile z nosa lecą. Ale dobrze, bo on nie biegnie na górę.
Obrzydliwy jest.
On zostaje tylko na dole, więc udało nam się przed nim uciec.
Uff.
I na razie nikt nas już nie goni.
O nie!
A jednak znowu nas goni.
Uuu, nie widziałem dziury.
Ja też nie widziałam tej dziury w podłodze.
Szybko, szybko, biegnij, biegnij.
Ej, chyba się zawiesił.
To może lepiej.
I teraz tu uważaj na dziury w podłodze.
Ech, gdzie one są?
Ja ci będę może mówić.
O, tu jest.
Tutaj jest, tak. Dobrze! I tutaj też jest.
Uuu.
Dobrze.
O.
Chyba na razie nie ma. Teraz musimy do góry wskoczyć.
O, kratka.
Tak.
Aha, tak se szybem będziemy chodzić jak te węże.
Tak, ogólnie nie chcę cię martwić, ale w takich szybach zawsze są najgorsze parkury.
Aha.
To jeszcze nie jest najgorsze, ale jak trafimy na takie metalowe belki, to jest po nas. Tutaj musisz cały czas naciskać W i nie puszczać, bo tutaj jest ten wiatrak i on nas odpycha do tyłu.
A, to było bardzo niebezpieczne.
Trujący slime. Oj, to są belki, o których mówiłam.
Te rury, tak?
Tak.
Musimy...
Nienawidzę ich. Zawsze się na nich wywalam.
Tak.
Aha.
Dobra, kliknij E. Okej, i coś sobie otworzyliśmy teraz.
O-o.
Ale też spadliśmy. Ale mamy przejście, otworzyłeś przejście.
Tutaj. Ale szczęście.
Teraz droga jest o wiele łatwiejsza.
Tak, nie trzeba łazić rurami.
Dobra, ej, ale nie idzie nam aż tak źle.
Myślałam, że będzie gorzej.
Ale tutaj jest wiatrak, więc jak przejdziemy tu, to musisz uważać, bo nas będzie pchać. Weź sobie tutaj stąd coś. Możesz kliknąć E i wtedy napijemy się energy drinka.
O!
I teraz mamy super moc. I patrz, leć teraz do przodu. Patrz, jak zasuwamy.
Wow! Jesteśmy jak błyskawica.
Dobra, i teraz tu. Dobrze, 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 dobrze.
Uuu, ale to jest świetne. Łaź! Czego nie chcesz?
Spróbuj, czy możesz jeszcze wziąć, czy już nie. Bo ogólnie bez tego drinka to nie będziemy w stanie aż tak szybko biegać i może być nam ciężej.
A, jesteśmy szybcy.
Tak, dobra, jeszcze nam działa, więc dawaj. Póki możemy.
A nie.
Mogę ci tu sterować myszką, jak chcesz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, spróbuję jeszcze raz.
Dobra.
Tak trochę zboczył.
Klikaj cały czas do przodu i spację po prostu.
Aha.
No i udało się.
Uuu.
Jeszcze tu.
A.
Spokojnie. Teraz mamy pracę zespołową.
Dla ten?
Chyba tak, no. Dobra.
O, bo to jest straszne. Nie chcę wpaść do tych ścieków.
Już nam powoli się kończy siła, bo zwalniamy.
O.
Dobrze, dobrze, dobrze. I już lecisz.
O, cudownie, piękna współpraca.
Tak, to było piękne.
Na pewno dałbym radę uciec z więzienia, jeśli byłbym tam z Mają. Dobrze, że o tobie wspomniałem, pani Bożence.
Przechodnie zeznają również, że oszust w masce krzyczał na biedną sprzedawczynię, ponieważ rzekomo musi wracać do Mai każdą.
O, patrz, telefoniki. Można zadzwonić?
Przytrzymaj, no.
Aha. Ło, telefonikiem wybiliśmy szkło.
Ja! Ale mamy zadanie. Znajdź klucz od biblioteki i otwórz drzwi, żeby nimi uciec. Czyli tutaj gdzieś musimy szukać klucza i potem wbiec z nim w tamte fioletowe drzwi z kłódką.
Aha.
Te klucze zazwyczaj są takie duże i mocno widoczne.
Już klucz.
Gdzieś na ścianach zazwyczaj są takie rzeczy. A wejdź tu do tych drzwi zielonych. O, jest!
O, mamy go.
Dobra, mamy. I teraz musisz kliknąć jedynkę na klawiaturze. O! I teraz po prostu tak biegnij w tamte drzwi i one się otworzą z automatu, bo jakbyś nie wziął tego do ręki, to mimo tego, że masz klucz, to byś nie otworzył drzwi i by nas złapał policjant.
O. Co to za... To jest więzienie czy psychiatryk?
Chyba dwa w jednym.
No to dziady razem ze mną wlazły.
No właśnie nie wiem. Jakaś dźwignia. Tak, aktywujmy ją od razu, bo... I co ona nam...
<gasps>
Tajemnicze przejście!
Gdzie ono było?
Nie wiem. Mamy teraz labirynt, ale plus jest taki, że tutaj nas nie goni już ten policjant, więc możemy na spokojnie sobie znaleźć tamto wyjście.
O, jest, widzę.
Teraz uciekamy w więziennych podziemiach.
Wow, czuję się jak górnik. Czemu tu się lampki nie świecą?
Może to jest jakieś nawiedzone. Okej, teraz mamy zadanie przejść obok siekier. O kurde, patrz, wywalił się.
My też.
O.
Tutaj to może działać na podobnej zasadzie jak to, jak uciekaliśmy przed tymi piłkami. Tylko że jak tutaj się zwalnia, no to tam się pojawia. Więc musimy tak na zmianę uciekać po prostu.
Mhm.
Dobra. I tu jesteśmy bezpieczni. Dobrze.
A tu jest jakieś złoto.
Teraz mamy pociągnąć dźwignię, aby otworzyć bramę.
O, dźwignia.
Dźwignie są dwie, czyli mamy tutaj jedną i gdzieś jeszcze jest jedna, którą musimy znaleźć.
Mhm. Mhm. To mamy jedną i jeszcze jedną.
Dobra. Jest po drugiej stronie, widzisz?
A, teraz widzę.
Tak, tam na końcu.
Szybko!
Teraz jeszcze tylko wrócić i znaleźć bramę, którą mamy uciec, która się podobno teraz otworzyła.
I nie zginąć.
A tutaj uważaj, bo tu smok zieje ogniem.
To jest smok? O.
No patrz.
A to jest ogień. A, myślałam, że to takie ładne, jak świetliki.
I tutaj ciekawy parkour przed nami.
A ja go średnio widzę.
Dobra, ja będę sterować, a ty dawaj do przodu i skacz. Okej. Okej.
Oj.
No, prawie wyszło. Okej, dawaj, dobrze. Dobrze. Jeszcze jedno.
<laughs>
I teraz tutaj to samo. Słuchaj, ale już ci coraz lepiej idzie, tak?
Tak.
No.
Jakby jeszcze było jaśniej, a nie tylko pochodnie, to by było w ogóle super.
No, domyślam się, że w masce jest nieco ciężej grać, ale zawsze możesz ją ściągnąć.
Nie, nikt tego nie chce. Ty tego nie chcesz, widzowie tego nie chcą, Toti tego nie chce.
Okej, dobra, to może nie wracajmy do tego tematu w takim razie.
O, a tutaj co się dzieje? A! Kolce.
Musimy biegnąć, jak się schowają i czekać. Teraz, teraz, teraz i stój.
To nie jest przyjemne być nabitym na szpikulce.
Okej. I lecisz. Dobrze. I tutaj już jest brama, którą otworzyliśmy.
Aha. O, prawie mi w pupkę dziobnął.
Przeczekaliśmy jedną kolejkę, ale dobra. Schowa się i biegniemy. Dobrze. I jeszcze jedna siekiera. Proszę nie wywal się teraz. Naprawdę.
Też proszę.
Zrób to. I wspinamy się do góry.
Jak my to robimy?
No po linie wchodzimy.
A to lina jest!
Okej, i tu jest parkour.
Aha.
Dobrze, dobrze, dobrze. Musisz skakać bardziej na środku, bo wskoczyłeś w ścianę na końcu.
Niedobrze. Teraz mi się uda.
Dobra. I tutaj mamy pociągnąć za dźwignię kolejną. Tylko tutaj lata policjant, nasz przyjaciel. No to może dawaj tam, gdzie jest strzałka, tak na wszelki wypadek. Ciągniesz dźwignię i szybko jazda. Tam do... No i dupa, mówiłam!
Ale nie mogłam się ruszyć.
Zblokowała nas i policjant nas dorwał. Ale dobra.
Ale dźwignia się świeci na zielono.
Tak, ale my już musimy biec.
A! No nie, ty wredny typie.
Tak, teraz jest zły etap, bo on od razu nas goni, więc lecisz w drugą stronę. Szybko, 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 dobrze, dasz radę, uciekniesz mu, uciekniesz mu. Dawaj i dawaj dźwignię. Ale ty musisz chyba stać na tym czymś i dopiero ciągnąć dźwignię. Ale już nas nie goni.
Aha, już niego.
Ale mieliśmy na tym stać, mówiłam ci.
O. O.
Tak to jest, jak się nie słucha. Wraca. Dobra. I teraz E.
Aha, i teraz.
Aha, taki patent.
Aha, no.
O nie, znowu.
I nasz przyjaciel, tak. On ma nad sobą to takie coś, czyli teraz się będziemy z nim bić.
Ej, tu się bić.
Pokonaj strażnika, podnosząc kurczaka i rzucając w niego. Chyba po prostu w niego klikamy. No, myszką. Gdzie on jest?
Chyba za nami.
Tak o, dobra, czekaj.
Aha.
Ile mu zostało życia? Nam niewiele.
Ja nie widzę jego życia.
No ja też, bo kurde, no, jest za blisko nas. Uwaga, odwracamy się.
Tak. O nie.
Oj no, nam się życie straciło. Czyli ta walka będzie ciężka.
Tak, zdecydowanie jest nierówna. Ale patrz, on nie uzupełniło mu się całe życie.
Dobra.
Szybko, tam są kurczaki, tam są kurczaki.
Ale my nie mamy kurczaka. Dobra.
Jeden.
Nie mamy go.
Nie, tam jest kurczak, tam jest kurczak.
Dobra, mamy ponad połowę życia, a on ma mało.
Ja nawet nie wiem, gdzie mamy życie.
Tutaj na górze.
Aha, to musimy uciec.
Musimy gdzieś wyżej być niż on. Dobra, jeszcze myślę, że tak jeden kurczak jest po nim. Ej, już jest chyba po nim.
O!
Dobra, wywalił się.
Ej, to było strasznie emocjonujące.
I teraz musimy uważać na lasery.
O, za blisko.
Trochę bardziej uważać niż teraz.
Ciężko mi oszacować odległości.
Dobrze. I stój. Okej. Jeszcze dwa lasery tylko. Jeszcze jeden. Dobrze. I wychodzimy. I znowu lasery.
Nie!
I musimy wejść potem do dziury wygrzmosonej w ścianie.
Może to już wyjście?
Może, a może nie. Jestem ciekawa, czy jeszcze spotkamy tego policjanta.
O nie.
Czy to wróci nas do początku?
Proszę nie.
Nie.
Nie, dobrze, że nie na początku.
Chociaż tyle.
Strasznie dziwnie to jest.
Lecisz i stój. I do dziury.
Hopla! W jakiejś kanalizacji.
Jesteśmy... Tak, a jednak tak myślałam, że to podwórko i zielona trawa.
A tu kanalizacja.
Dobra, to podnieś deskę.
Aha.
I musimy z niej sobie układać drogę. Dobra, podnieś wszystkie deski i przerzuć je na tamto, bo tam potem będziemy musieli sobie je układać jako swoją drogę. Dobra?
O, nie.
Czyli musimy ułożyć deskę tak, żeby po niej zejść i potem ją zabrać i przekładać sobie, żeby po niej chodzić.
Mhm. Mhm.
No i spadła nam do środka.
Spadła na ziemię.
Może ja spróbuję?
Próbuj.
Ja też nie jestem w to najlepsza, ale zobaczmy. Ciężko mi to.
O!
Dobra. I teraz patrz, bierzesz dechę tą, idziesz tak, puszczasz ją i po niej przechodzisz. No, także tutaj musisz już chyba tylko raz ją tak położyć, także może dasz radę. Wiesz, jak to się robi?
Podejdę trochę bliżej i kliknę E.
Tak. Tak.
E.
Dobrze. I teraz musisz przejść po desce po prostu.
O, jej! Udało się! Znowu do dziury.
No znowu do dziury. Chyba wracamy do środka albo idziemy na podwórko tym razem.
Może na spacerniaczek.
Może. Wow!
O, jaki wielki glinian. Wow, mamy bazukę. Jak to się strzela?
Nie wiem, klikam, ale nie działa. A podejdź do niego.
O, bo musimy być na polu bitwy. Ogólnie strzelamy w niego jajkami.
Aha.
I na takich bitwach minus jest taki, że nie możemy zmienić perspektywy, tylko mamy taką, że się nie widzimy, ale musimy w niego strzelać. On w nas strzela laserami, a my w niego mamy strzelać jajkami. Dobra, 70, 65, 60. Kurde, co to za sposób? <gasps> Co on nam zrobił?
Wyrzucił nas.
Co? Ej, jak to się stało?
<laughs>
Jak my jesteśmy poza mapą gry?
Możemy strzelać, czy nie możemy?
Nie możemy, bo jesteśmy poza polem bitwy.
To co, uciekliśmy z więzienia?
Co się stało?
Wow.
A bo to on robi takie kurde trzęsienie ziemi, dlatego nas wtedy wyrzuciło.
Aha, no ale nie powinno chyba nas tak wyrzucać.
Może gdzieś tutaj jest...
Wejście z powrotem? No ale przecież udało nam się uciec.
No tylko właśnie to chyba nie jest ucieczka. A tam co to jest?
Zobaczymy, no że tam dojdziemy.
Idziemy tam?
No idziemy, no co? Jak nas wywaliło? Nie chcą nas z powrotem w więzieniu?
Oj, tu jest parkour, widzisz? Po ścianie.
A, idzie wejść po ścianie.
Okej. I są rury.
A.
I jesteśmy na dole.
Nie!
Ale teraz mamy przynajmniej zadanie, to poboczne takie, napis uciekaj z więzienia. Więc dobrze działamy. I to jest chyba już końcówka gry w takim razie.
No nie, ja tam nie wlezę.
Okej. Okej. I tu.
A nie na tamte rury?
Chyba nie damy rady. Dobra. Uciekliśmy z więzienia. To jest koniec gry. A spróbujmy to.
Nie! Wróciliśmy do więzienia. Sami się zamknęliśmy.
Ale wygraliśmy.
No wyszliśmy, no. Raz nam się udało. To i drugi nam się udałoby.
Nie no. Ale już nie musimy tego robić. Przeszliśmy całą grę.
No tak.
Dobra.
Tylko zakończenie było dziwne. Jej!
Nikt nas nie przywitał po wyjściu z więzienia, ale udało nam się przejść grę chyba pierwszy raz. Czy jeszcze jakąś nam się udało przejść? Chyba nie.
Nie, zawsze to zepsuję.
No, także pierwszą grę udało nam się przejść w całości i wygrać ją.
Jej!
Także robimy coraz większe postępy. Jesteś coraz bliżej otrzymania swojego komputera, tudzież profilu na Robloxie.
Profilu. I mój własny awatar.
Tak, będziesz mógł sobie zaprojektować włamywacza takiego.
Uuu, cudownie.
Tak, dobra.
Mogę mieć kocie łóżka.
Jak chcesz.
Jej!
Dobra, myślę, że z tego filmu to by było na tyle, ponieważ mam już zbyt duży przypływ informacji, wy pewnie też. Ale jeśli jest wam mało i chcielibyście zobaczyć więcej moich filmów albo moich filmów z włamywaczem, to klikajcie teraz na jeden z filmów, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie, ponieważ znikną one za...
3, 2, 1.